Początek dwudziestego wieku to ważny czas dla państwa polskiego, które odzyskuje niepodległość po przeszło stu latach. Po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku polskie władze muszą zmierzyć się z wieloma problemami. W tym czasie następują także wielkie zmiany w dziedzinie pedagogiki specjalnej w Polsce. Jednak dopiero w latach sześćdziesiątych powstał ogólnokrajowy ruch rodziców osób z niepełnosprawnością intelektualną w ramach Towarzystwa Przyjaciół Dzieci. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku komitet i koła zdecydowały się utworzyć Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. Od marca dwa tysiące szesnastego roku funkcjonuje jako Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Jedno z pierwszych śląskich kół tej organizacji powstało w Bytomiu.
Bytomskie Koło Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną działa w naszym mieście od dwudziestu pięciu lat. W tym warsztaty terapii zajęciowej prowadzi od dwudziestu czterech. Prowadzi również inne placówki i są to mieszkania chronione, ośrodek rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczy oraz Centrum Dzwoni, czyli Centrum Doradztwa Zawodowego i Wspierania Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną.
Najdłużej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Bytomiu funkcjonują warsztat terapii zajęciowej, który działa obecnie w byłym internacie Państwowych Szkół Budownictwa.
Lubię malować. Malujemy tylko, malujemy obrazy, wazony.
Wzór, kształty, kolory, yy, przyrodą taką piękną.
Ja lubię malować Indian i rysować i pisać wiersze indiańskie.
Mamy siedemdziesięciu uczestników, którzy odbywają zajęcia w pracowniach. Mamy ich czternaście. Są to między innymi pracownia stolarska, rękodzieła, y, usług remontowych, bukieciarska, witrażu, y, czy krawiecka.
Na co dzień tutaj robimy różne rzeczy z recyklingu, to znaczy nadajemy starym rzeczom nowe kształty, robimy te nowe, ży- nowe życie, że tak powiem. Robimy też mydełka i wazony i różnego rodzaju rzeczy. A często mamy tak, że mamy głupotekę, to znaczy, <laughs> że się śmiejemy każdy z, z, ka- z każdym, ale ogólnie to tutaj mi się tak podoba, że traktuję warsztaty jako mój drugi dom.
Pogodowo, pogodowo, pogodowo. W Radiu Sowa.
Wchodzisz.
Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej prognozie pogody. Widać, że już mamy jesień za oknem.
Radio Sowo działa już od dwunastu lat. Każdy z y, uczestników ma swój program y, i tematyczny. Niektórzy opowiadają prognozę pogody, inni wiadomości ze świata, e, sytuacje kulturalne, które, które się wydarzają w y, województwie. E, opowiadamy o bieżących sprawach. E, każdy ma też swoją, swój wstęp, swoją czołówkę, bo nagrywamy na bieżąco też swoje czołówki.
To akurat jest pracownia krawiecka i tutaj głównie się skupiamy na wyszywaniu. Ręcznie wszystko jest robione tak jak ten obraz. Ale też maszyny są w użyciu, czyli poduszki i torby ekologiczne ostatnio były. I to głównie na tym się opiera. To, co teraz robię, no to już z reguły zajmuje miesiąc czasu. A do pełnego, gotowego obrazu to tak gdzieś dwa do trzech miesięcy. Zależy, jakim tempem to się też wykonuje.
Różne robimy do, doniczki, nie doniczki, różne takie rzeczy, co pochodzą z, z gli, gli, gliny.
Lubisz grać? Lubimy grać, tak.
Bardzo duże znaczenie ma, mają występy w zespole, w grupie, bo oni czują też pewną odpowiedzialność w zespole. Muszą, każdy ma swoją rolę do wypełnienia i dla nas rytm, granie na bębnach to jest przede wszystkim działanie terapeutyczne.
Obecnie jestem od stycznia w pracowni kuchni. Gotujemy obiady, kroimy, obieramy ziemniaki, smażymy mięsko, smażymy różne cebulkę, warzywa, przygotowujemy, zanosimy po pracowniach.
Warsztat terapii zajęciowej umożliwia uczestnikom rozwijanie swoich zainteresowań, aktywizuje ich pod względem zawodowym, społecznym oraz prowadzi rehabilitację zmierzającą do rozwoju ogólnego. Od dwudziestu pięciu lat warsztat pomógł usamodzielnić się wielu osobom z niepełnosprawnością intelektualną.
Tam, gdzie czekają mnie.